No i po wyjściu z lotniska, yy, praktycznie naprzeciwko lotniska znajdują się przystanki autobusowe. Powiem tak, przejście tutaj przez ulicę to graniczy z cudem, naprawdę. No tak, masakra jest tutaj. Ale trzeba coś iść zjeść i kartę kupić. No i witam serdecznie z Wietnamu. Właśnie tyle co wylądowałem w Hanoi. Eee, i, I co? Eee, idziemy szukać teraz gdzieś busika do miasta. Eee, oczywiście, żeby wjechać do Wietnamu jest potrzebna wiza, którą trzeba wcześniej wyrobić. Można elektronicznie, dwadzieścia pięć dolarów, taka ciekawostka. Eee, I co? No teraz jakieś pieniążki wymieniłem sobie, ale karty SIM nie kupowałem ze względu, że są mega drogie. Tutaj około na lotnisku piętnaście dolarów. Eee, a z tego, co nawet hotel mi oferował, to o połowę taniej, więc trzeba przyoszczędzić. Eee, co, jest mega ciepło. Tu widzę, że tu są jakieś busiki. No i co, pewnie... I tak prezentuje się lotnisko. Tyle mogę pokazać na razie.
No i po wyjściu z lotniska, yy, praktycznie naprzeciwko lotniska znajdują się przystanki autobusowe. Jedzie autobus do centrum, numer osiemdziesiąt sześć. I bilet kosztuje czterdzieści pięć tysięcy dongów wietnamskich, czyli to jest jakieś osiem złotych bodajże. Ale chyba nie odjeżdża o jakichś określonych godzinach, tylko gościu czeka, przegląda TikToka i czeka, aż po prostu zbierze pełną liczbę osób i wtedy chyba ruszymy, bo już siedzę dobre z piętnaście minut i czekam. No i jestem już w Hanoi. Powiem tak, jest na pewno większy syf niż w Tajlandii, ale, ale tu jest Saigon. Mimo że czerwone, no to oni tak jadą. No na razie powiem, że jestem w mega szoku. Doznaję takiego szoku kulturowego trochę. Ale przyzwyczajmy się chyba.
Powiem tak, przejście tutaj przez ulicę to graniczy z cudem, naprawdę. No tak, masakra jest tutaj. No ale co, idziemy do hotelu się zameldować i później jakiś night market, coś trzeba ogarnąć, coś zjeść. Ale Saigon tu jest niesamowity. Idąc do hotelu już nawet yy, napotykam na jakiś targ żywnością. Ale ile tutaj jest śmieci, to to się nawet w głowie nie mieści, że tak powiem. Nie, nie wiem, czy będzie widać, ale tak się błyska i zaraz będzie taka ulewa. Ale trzeba coś iść zjeść i kartę kupić. I szukamy, szukamy. Wcinamy sobie ryż z kurczaczkiem w takim klimacie. Zobaczymy, czy warto, czy nie warto. Hmm, nawet, nawet.